Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, kronikarze, kronikarki, w kolejnym materiale z gospodarstwa mojego i dziadka. Kłania się Ziutek, gospodarze, witaj ta. No, w dzisiejszym odcinku, towarzysze, będziemy dzisiaj już działać na polach. Już jak widzicie, zestaw uprawowo-siewny, Zetor, Staltech i Isaria są już przygotowane. Tutaj już przywiezione zostały nasiona. Ruszamy siać dzisiaj pszenicę na jedną z większych pól. Tutaj w sumie tak naprawdę, jeśli chodzi o zboża, to będzie największych. A zapomniałem. Ponieważ w tym tak, bo nie będę nawet go. Ożeż, ożeż, kurde, kurzy. Kurzu tu tyle. O, przecież mordę. Kurzu tu tyle i przez to człowiekowi tak ciężko kręci w nosie. No, dzisiaj ruszamy już wreszcie w siewy. Będziemy siać właśnie tą pszenicę. Dwa pola. A nie, przepraszam, co ja mówię. Nie w to pole. Nie, pszenicę, dobrze, mówię, dobrze powiedziałem pszenicę. Ale będzie w sumie, czekaj ta. Tutaj zastanowić się, jak to dziadek mi mówił, bo no dobra, tak, to będzie tak dwa jęczmienia, jedno te większe to pszenicy, bo mówi, że pszenica jest droższa, dziadek, no i on chce na większym kawałku, na większych kawałkach pszenicę. Czyli właśnie tutaj obok dwie pszenice chcę, żeby były. O, właśnie tutaj. To będzie jedna z nich. Tu obok jest już posiana druga, dziadek posiał. Dobra, teraz tak. Opuścimy tutaj, trzeba uregulować. Puszczamy. Dziadek sieje. Sieje. No i bierzemy się za robotę. Ponieważ trzeba posiać pszenicę, a druga część pól będzie czekać na... Najprawdopodobniej tam będzie gruber, pójdzie siew rzodkiewki oleistej i na wiosnę zostanie posiany zostanie kukurydza, słonecznik na ziarno, jak i pójdzie jeszcze w jęczmień jary. Jeszcze jęczmień jary. A tutaj trzeba będzie ten.
Zrobię sobie poprzeczniaka, bo jest zestaw na tyle długi, że on... Że będzie utrudniać dojechanie do końca. No jak gdzie tutaj już jest pszenica posiana, trzeba będzie powałować. Na drugim polu, na którym była poprzednio soja, już zostało tutaj posiane tam rzodkiew oleista, trochę późniejsza. No, jeszcze tamte już gdzieniegdzie na tych największych kawałkach na dzierżawie i tym największym polu, jakie posiadamy na gospodarstwie, już rzodkiew wzrosła i zaczyna sobie rosnąć. A na tamtym jeszcze nie, bo tam właśnie też będzie słonecznik. Będę chciał dwa pola słonecznika i jedno pole kukurydzy sobie przyprytolić. Tak konkretniej. No zobaczymy, jak to wyjdzie. To będzie kolejny rok tak zwany eksperymentalny. Bardzo też myślę jeszcze tutaj kurczę nad burakami. No ale na razie pieniążków nie ma. Gdzie jest tylko 11. Sprzedaliśmy jednego byka. No i troszeczkę budżet się podniósł, ale to jeszcze brakuje. No po zakupie paszowozu dosyć duże było nadwyrażenie, ale chociaż teraz mamy paszowóz i jest lepiej z tym jakością pasz. Też może niedługo całe bydło i wyjedzie. Nie wiem. Dzisiaj też dziadka nie ma. Dziadek ostatnio załatwia ciągle jakieś sprawy. Jeździ, bo tam jeszcze to jest takie... No, wyprowadzimy dwoje, ale to dalej jeszcze właściciel jest dziadek. Więc sprawa się troszeczkę inaczej ma. No dobrze, teraz, że tego stogu tutaj nie ma, to przynajmniej jest lepiej tutaj równo po prostu siać. O. Dobra. No i powoli będziemy sobie siać. No już tak naprawdę też głównie tutaj jeszcze chodzi co do dziadka, no to formalności związane też z gruntem, bo może i by zastanawiam się w ogóle nad wzięciem pożyczki, ponieważ chcielibyśmy zmienić właśnie to pole, tam zostało no już wystawione za około tak 240 tysięcy złotych. No grunt jest drogi, więc możliwe, że uda się dosyć dobre pieniądze jeszcze udało się wziąć za to. Z czego bym się bardzo cieszył, bo chodzi tu głównie o to, że wtedy mógłbym sobie dołożyć i znaleźć działkę tutaj, bo u nas też kolega ma sprzedawać jedno z pól po sąsiedzku. Tego może ja bym się właśnie skusił na to pole. A?
Zamkniemy sobie tu, kurde, Zetor. Hamulcami to też coś już ostatnio średnio się ma. No, trzeba coś tego zboża posiać, nawet jeśli nie na no, musi być słoma. Musi być słoma na wszelkie W zawsze, bo słoma teraz zeszła już ze stoga i będzie szła już z poddasza, będzie czyszczone poddasze przez zimę. Tam już powyciągane sprzęty niektóre zostały. Trzeba jeszcze będzie posprzątać trochę, żeby w większości te same maszyny już tam były. No i żeby jedna strona była wolna, przejazdowa, a druga była zajęta. Bo tą z tą słomą trochę ciężko jest. No zobaczymy. No a też najbardziej czekam już na najbardziej to w lutym, żeby zobaczyć, jakie będą ceny soi, bo na przyczepach stoi, jak wiecie, soja. I też chciałbym wreszcie, zobaczymy jeszcze, bo ogólnie tak, Gruber został już oddany i chciałbym albo może kupić, albo nawet w sumie koniecznie by się przydało zacząć może remont już nawet przyczepy, ponieważ dziadek zauważył, że w tej niebieskiej już te tam, no zaczynają się szpary pojawiać, trzeba zrobić remont, no rdza już się obierze. W każdym razie nie jest za dobrze, no i trzeba to już ogarniać. I za sprzedaną sobie możliwe, że właśnie fajnie by było, jakby się udało zrobić taki ładny, konkretny remoncik przyczepy, nowe kółka, na pewno jakieś lepsze, jakieś takie balonówy może, żeby ta przyczepa tak nie siadała, bo to ta może dobrze się ogólnie, jeśli chodzi o prowadzenie się na drogach, bardzo dobrze, bo na wąskich, ale jeśli chodzi o pole, no to już Proxima troszeczkę przy załadowaniu na fulla na czubatego z bizona, no to już się zaczyna kłopot, bo po prostu najzwyczajniej w świecie zapada się ta przyczepa, nie nadaje się tak jakby za bardzo na pola. No średnio to idzie. Dobra, trzeba redukować, bo na A, na zakres A pod górkę. No i właśnie by się to przydało, żeby to zmienić na jakieś inne, no i konkretniejsze może jakieś te burty. Na pewno taką lepszą już tą przyczepę, żeby to było lepiej wykonane. Mi się z tego właśnie bardzo cieszył. Bo w taki sposób na pewno więcej, no pewnie i tych drewniaków by nie było, to by więcej się zmieściło. Czekajcie sobie, tutaj muszę wycofać, bo Nie przeszkadzało. O, sobie tutaj zawracę, bo zaraz silos na kiszonkę wjadę. A jeszcze też powoli po siewach tutaj, jak już pójdzie siew, będzie po siewach rzodkiewki oleistej, będzie po to pod jęczmień wszystko. Też trzeba będzie wynająć właśnie ten, albo go może pożyczyć ten siewnik kuźwa, no bo trzeba czymś posiać te kukurydzę, jak i zarówno ten słonecznik. No bo oj, będzie trochę produkcyjny. Będzie. Ojej. Oj. No zobaczymy. Mam nadzieję, że to jeszcze w miarę wyjdzie. No i za tą soję, że w końcu się uda pieniądze jakieś ściągnąć, bo zaryzykowaliśmy. Było zaryzykowane. I mam nadzieję, że to chociaż odda. Ale dziadek widać, że tak się zniechęcił do soi już. Bo bardzo ciężko się wymucało kombajnem. Ciężko było i nie sprawiało to przyjemności. Paski praktycznie się popalały. Plus jeszcze na niedomiar header musiał przejść remont. Ostatnio był koszt headera, bo dziadek chciał wyciągnąć header z wózkiem. No i tak go wyciągnął, że zahaczył zbyt blisko był motowideł i rozwalił header, jak i zarówno motowidła się pogięły, jak i zarówno rozdzielacz pogięły. Jeden przeżył, drugi, pierwszy, który był po lewej, został zgniecony praktycznie pochastany przez dziadka, no bo zawalił mocno ścianę. No i dziadek zrobił tam jakieś przeróby. Ponoć naprawił go, znaczy oryginalnie tam części, te oryginały wziął jakieś ze złomu, jakieś 40 wyciągnął, czy z 50, bo to w sumie 40, 50 to ten sam był header, co z tego co mi się kojarzy, no ale w każdym razie wsadził te odpalce nagarniacza na nowo, te wszystkie połamane, ale to było całe zardzewiałe. Na początku trzeba było to wszystko zdjąć, zdjęliśmy, bo to się do niczego nie dawało, bo tak zapieprzył, że to praktycznie klepać to ile by się to klepało, to w cenie złomu tego Bizona, bo ten 40 nie jest jakoś teraz wielce droga. Też dlatego to myślę, że może z 20 tysięcy by mógł zawołać, bo to jest kombajn już po remontach, więc po remoncie kapitalnym z kabiną, więc no jest doinwestowany. Taki mam zakres B.
No i właśnie dziadek pojechał, wymieniliśmy ten cały motowidła, zostały zmienione ze złomu innego, no i zostały pomalowane, plus tam jeszcze dziadek dorwał ze złomu jakąś osłonę, rozdzielacz został przespawany, po prostu z tamten został wywalony na złom, to co się już nie nadawało, a to co wziął, no to dziadek wziął, zostawił i spawał z takiego dłuższego jednego rozdzielacza do bizona i dosyć ciekawie to wygląda. No i to ta osłona, co jeszcze znalazł do 40 ze złomu, tam też jakaś była, pytał się skąd jest, a to on, że z bizona jakieś 40. No akurat o, coś takiego, co potrzeba by się przydało, no nie, to zawsze to bezpieczniej przy tej kosie, bo to jest zasłonięte, to jak dziadek przychodzi zawsze tak patrzy, bo się boi, żeby nie zahaczył, a tak to tylko przejdzie bokiem trochę i się o blachę otrze, a nie o header, to znaczy o kosę, no bo wtedy raczej nie byłoby co zbierać. Mało prawdopodobne by było. Idziemy robotę. No, trzy. Już elegancko. No i trzeba będzie szykować się na siew poplonów. Jeszcze raz tej rzodkiewki oleistej trzeba. Dwa pola jeszcze tamte trzeba by było sprzedać. Więc mam nadzieję, że jakiś klient się zdecyduje i kupi. Dobra. No, weźmiemy w górę. No i jedziemy. Ja jeszcze wam, jak dojadę, to wam pokażę, jak to wyglądało. Dobra, jedziemy. Dobra, miodu. Raz. Sąsiady. No, a tu widzę sąsiad, że przygotował. No, pole sąsiada jest ładne. Akurat. Strasznie to nierówne, to pole to też jest takie figo-fago. Wjeżdżamy. Tutaj tak będzie załadować. A. My opuszczamy. Dobra. No niech na razie sobie Proxima stoi. No i zobaczcie. Takie coś dziadek zrobił. To, co jest całe wymienione, bo tak jak mówiłem, to wszystko było tu połamane, bo po prostu dziadek zawalił. <laughs> Zawalił.
Głównym problemem to, że jak wyjeżdżał, to złamał jednego tu rozdzielacza. Tu złamał. A gdy chciał go wyciągnąć, bo chciał tutaj do warsztatu dostać, bo jak widzicie, tutaj wózek jest na styk, strasznie na styk. Bo tutaj przy warsztacie jest, bo trzeba będzie ten header case przestawić, bo nie ma gdzie na razie go skitrać. No ale to się tam kiedyś schowa, gdzie indziej. To właśnie jak chciał go tutaj wyciągnąć, to urwał rozdzielacza, a kiedy zawracał, pomylił hamulec ze sprzęgłem, z gazem i przypierdzielił wtórem lekko w motowidła i upierdzielił praktycznie motowidła i trzeba było to wszystko nowe kupować, więc koszt około też chyba jakieś 2,5 tysiąca czy 1000 coś było, bo to jeszcze trzeba było robociznę zrobić, no i wiadomo ten rozdzielacz, no jeszcze tam za blachę trzeba było parę złotych dać, no. No ale to teraz tak wygląda. Taka wersja eksportowa się teraz zrobiła z tego bizona, będzie lekka, no ale... Ech, jest jak jest. Dobra, nie ma co. W tym materiale to będzie na tyle. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Zapraszam do kolejnych odcinków. I trzymajcie się. Do zobaczenia. Pozdrawiam. Cześć.